Proszę Państwa, wielokrotnie mówiliśmy, że to tu jest centrum świata. Ja wiem, jak to brzmi. Oczywiście mówię to żartami, ale ilość przypadków, w których nie tylko strona wschodnia, ale i inni powtarzają nasze tutaj postulaty, nasze poglądy, jest zastanawiająca. Jest zastanawiająca. I proszę Państwa, chciałem kolejny taki przypadek zacytować z dzisiejszej wypowiedzi, przepraszam Państwa, już to oglądacie pewnie po północy, czyli wczorajszej wypowiedzi Władimira Putina. Putin zajawił, że kijewski reżim, bo oni tak mówią na władzę w Kijowie, борется za kapitał, który on ukradł u ukraińskiego naroda, отсюда i желание сотрудничать со sponsorami. To tłumacz Google'a tłumaczy tak. Putin oświadczył, że reżim kijowski walczy za kapitał, który ukradł narodowi ukraińskiemu. Stąd chęć współpracy ze sponsorami. Pamiętacie Państwo moje wypowiedzi, przy czym ta, co u Macieja Uchmańskiego nie poszła, tam to tłumaczyłem kilkukrotnie. Jesteśmy dlatego tak pchani przez polityków krajów europejskich, bo kapitał, który rozkradł Ukraińcom przyszłość, za 10% wartości kupowali wszystko jak leci. To było przy udziale polityków. Boi się, że gdy Ukraina wpadnie w strefę wpływów rosyjskich, oni się nie boją, proszę Państwa, oni się absolutnie nie boją, że tu my będziemy mieli zagrożenie, że u granicy polskiej nagle się Rosja pojawi, bo Rosja przecież jest u granicy polskiej. Oni się tego nie boją. Oni się boją, że Rosja dorwie się do dokumentów, świadków i pokaże światu, jak rozkradana była Ukraina. Że sami Ukraińcy ich rozszarpią, że będą krachy na giełdach tych spółek, które potracą w związku z tym. Wyobrażacie sobie artykuł, który będzie powielony po całym świecie, że któraś z korporacji zainwestowała, w sensie ukradła za 10% wartości tam u nich tysiące hektarów ziemi i ona to już straciła, bo ktoś unieważnia tę transakcję. Wyobrażacie sobie, jak rynki na to zareagują? Przecież momentalnie ludzie będą pozbywać się tych akcji. To będzie krach. A politycy, którzy brali w tym udział, bo tam całą międzynarodówkę, tam, proszę Państwa, tam był wielki plan łupienia Ukrainy. Dlatego tyle krajów się tam pchało, tych polityków. Każdy z nich miał coś ugrać. Oni wszyscy łapówki podostawali. Rządy popadają, partie popadają. Oni się tego boją. I dlatego chcą nas skonfrontować. I to był nasz wspólny produkt, ta myśl. Dziś mówi to Putin.
To kto tu jest tubą? Kto tu jest agentem? Mówcie mi mentor, a nie agent. I wtedy będzie ok, bo znowu to się nie klei. Nasze analizy są dalekosiężne, wybiegają w przyszłość. Zanim będzie to oficjalnym komunikatem tego czy owego rządu, to u nas już to jest. Tak to działa. Ludzie na podobnym poziomie dochodzą do tych samych wniosków mniej więcej w tym samym czasie. A że w wielu jesteśmy szybciej, bo się akurat danym tematem zajęliśmy, no to dla mnie to jest nic dziwnego, po prostu więcej czasu temu poświęcam.